Dzień dobry, witam Państwa ogrodnik Krystian. Dzisiaj opowiem Państwu o uprawie astrów. Dobrze, to zaczynajmy. Tutaj mamy piękny aster chryzantemowy, igiełkowy, przepraszam, ten jest igiełkowy. Aster igiełkowy chiński dorasta do 70 cm wysokości. Są też odmiany miniaturowe dorastające do 50 cm wysokości i niższe. Tych odmian jest bardzo dużo. Astry charakteryzują się bardzo długim okresem kwitnienia. Co do uprawy, najlepiej jest ich pikować, posiać sobie w jakiejś dużej doniczce i pikować ich. Natomiast jeżeli chodzi o sadzenie, no to wysadzamy po 15 maja flance. Podlewamy dosyć często, dlatego że astry lubią podlewanie. Tu mamy aster peoniowy, czyli pełny. Jest to aster chryzantemowy, czyli ma taką budowę kwiatów podobną do chryzantemowych. Wszystkie te astry wzrastają od 30 do 80 cm wysokości, są roślinami jednorocznymi. Można zebrać z nich nasiona. Są to rośliny bardzo ładne, długo kwitnące i zdobiące pięknie wszystkie nasze ogrody. Nie są wymagające co do gleby. Jeżeli chodzi o astry peoniowe i astry chryzantemowe, lubią ziemię żyzne. Jeżeli chodzi o astry chińskie, zadowolą się nawet ziemią wapnistą, kamienną. A w następnym odcinku opowiem o uprawie czyśćca wełnistego i co czyściec lubi. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubień, łapek w górę. Pozdrawiam.